Witamy Was serdecznie w czwartym odcinku podcastu Lente o kulturze śródziemnomorskiej.
Co prawda dom jest naszym hasłem wywoławczym na całą pierwszą serię, ale tak mocno jak dzisiaj będziemy w domu rodziny Wollnerów, tak jeszcze nie byliśmy, ponieważ ten odcinek będzie o czym? O wychowaniu dzieci, o życiu w rodzinie, o życiu, o przygotowaniach do życia w rodzinie.
Wychowanie do życia w rodzinie śródziemnomorskiej.
No to będzie taki odcinek na krawędzi, bo trochę kontrowersji też się pojawi. Nie wiem, na ile Julia będzie chciała o tym mówić. Zobaczymy. Zacznijmy od rodzicielstwa po włosku. Włoska mama to mama beztroska.
Tak, włoska beztroska. Jak ja myślę o włoskich mamach, to zaraz mi się przypominają miesiące mojej pierwszej ciąży, kiedy akurat pojechałam do Rzymu już z widocznym brzuchem i znajomi beztrosko zapraszali mnie, żebym się z nimi przejechała skuterem albo motorem, żebym napiła się z nimi wina do kolacji. To są takie rzeczy, o których ja czasem wspominam w różnych rozmowach, gdzieś w internecie, w różnych artykułach. I później na mnie się gromy sypią, chociaż ja wcale nie popieram takich praktyk i jednak jeżdżenie w ciąży motorem szybko po Rzymie nie wydaje mi się najlepszym pomysłem i nie skorzystałam z tych propozycji. Bardzo chciałabym to podkreślić. Ale rzeczywiście sporo, sporo osób we Włoszech tak robi. Rzeczywiście w tej kulturze południowej jest też inne podejście do picia alkoholu i to jest znowu taka rzecz, o której ja wspominam i potem zbieram cięgi, chociaż po prostu przedstawiam fakty. Pół lampki czy lampka wina do kolacji nawet u pań w ciąży uchodzi. To nie jest tak, że się z tego rezygnuje. Oczywiście są takie panie, które rezygnują, ale generalnie jest to dosyć, dosyć przyjęte i akceptowalne.
Wytoczyłaś najcięższe działa na sam początek tego podcastu. Jeśli wciąż jesteście z nami w tej którejś minucie, <laughs> bardzo dziękujemy. Teraz już będzie tylko lżej. No ale z drugiej strony faktycznie to są fakty. Faktycznie to są fakty. Tak się dzieje we Włoszech. Sama byłam tego wielokrotnie świadkiem, więc nie mamy tutaj z czym dyskutować. A co jeszcze w tym włoskim macierzyństwie jest takie typowe?
To, co mnie zawsze bardzo bawi, to jest włoska przesądność. Ona jest w wielu dziedzinach życia, w każdej dziedzinie życia w zasadzie bardzo widoczna. Tak przypomniało mi się teraz spontanicznie, może nie a propos macierzyństwa, ale pamiętam, kiedy jeszcze byłam studentką na Uniwersytecie Warszawskim na italianistyce. Pamiętam taki epizod, że mieliśmy mieć wykłady gościnne, które miał poprowadzić profesor z Rzymu chyba właśnie. Cały wydział był postawiony w stan gotowości, czekał na jego przyjazd, a przyjazd ten został w ostatniej chwili odwołany i Powód, który podano nam, był taki, że profesorowi w drodze na lotnisko przebiegł czarny kot drogę i w związku z tym nie przyjechał do Polski na wykłady gościnne.
Normalka po prostu, też nie dyskutujemy z tym.
Też z tym nie dyskutujemy. Oczywiście jeśli chodzi o życie w rodzinie, o malutkie dzieci, o ciążę, to też tych różnych zwyczajów i przesądów jest we Włoszech bardzo dużo. Trudno przejść przez ciążę i przez okres niemowlęctwa dziecka bez czerwonego rożka, cornetto napoletano, to jest ta papryczka neapolitańska, czy właśnie rożek. Amulet, który oczywiście łączy się jeszcze ze starożytnymi czasami i wszechobecnym wówczas fallusem, który miał przynosić szczęście i pomyślność i płodność i obfitość i wszystko co dobre. Dzisiaj te czerwone rożki czy papryczki, czy jakbyśmy ich tam nie zwali, wiesza się przy kołyskach dziecięcych na łóżeczku, przy wózku. Co ciekawe, wszyscy się z tego śmieją, ale gdzieś tam też o tym zawsze wspominają. I tutaj mam na myśli tak zwane wolie, czyli różne zachcianki kobiece, które według Włochów absolutnie trzeba w ciąży spełniać, bo jeśli się tak nie zrobi, to dziecko się urodzi pokryte plamami. Tak jak mówię, ludzie się z tego podśmiewają, teoretycznie każdy wie, że to nieprawda, ale jednak no zawsze jak byłam w ciąży i akurat byłam ze swoimi włoskimi znajomymi, to miałam wrażenie, że oni dużo bardziej od mojego męża przejmują się faktem, że nagle mam ochotę na kiszone ogórki czy coś tam innego w środku nocy, po co trzeba jechać na stację benzynową. Także takie różne śmiesznostki z tą ciążą i z macierzyństwem są związane. To, co bardzo lubię we Włoszech w temacie posiadania dzieci, to podejście, że wszystkie dzieci są nasze i takie podejście, że z dzieci należy się wspólnie cieszyć. Kojarzy mi się z tym chociażby zwyczaj wywieszania kokardy, jakiegoś takiego oznakowania drzwi w momencie, kiedy dziecko się w danej rodzinie pojawia na świecie. Ta kokarda, ten stroik jest niebieski, oczywiście w wypadku chłopca. Mówię oczywiście, bo to wszystko jeszcze taka kultura mocno stereotypowa, tak? Różowa w wypadku dziewczynki. No i od razu widać, w którym domostwie właśnie pojawiło się maleństwo na świecie. Tak, żeby wszyscy, cała wioska, całe miasteczko, cała dzielnica mogła się razem z rodziną i z rodzicami tym cieszyć.
Są takie sprawy wspólne dla wszystkich mam oraz wszystkich przyszłych mam na całym świecie, jak na przykład te zachcianki i te kiszone ogórki w połączeniu z różnymi rzeczami. Czy jest coś takiego, co później w jadłospisie rodzinnym się wyróżnia? No, jesteś italianistką, ale też masz doświadczenie takie że tak powiem, organoleptyczne, żołądkowo namacalne, co się je we Włoszech, jak się jest mamą i co jedzą maluchy <laughs> dookoła. Czy to się różni?
Ja zacznę od tego, że to się bardzo, bardzo zmienia. Włochy idą do przodu, chociaż jest to kraj, który bardzo ceni sobie swoją tradycję i szczególnie właśnie w kwestiach kulinarnych. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak jest teraz, bo moje dzieci już troszkę podrosły, ale jeszcze kilka lat temu ciekawostką było to, że w sklepach nie były dostępne tak zwane gerbery, to znaczy żadne gotowe słoiczki, tak, z posiłkami dla dzieci.
Słoiczki.
Można było kupić półprodukty, które można było sobie jakoś tam wymieszać i dziecku zaserwować, natomiast no nie można było właśnie wejść do supermarketu i kupić gotowego słoiczka i dziecku dać, więc moje jeżdżenie z dziećmi do Włoch oznaczało dosyć często jednak to, że w walizce miałam kilka takich słoiczków na czarną godzinę. Na czarną godzinę też w czarnej godzinie wspaniale sprawdzają się lody. I moje dzieci wzorem dzieci włoskich na diecie lodowej bardzo szybko wylądowały. Zresztą w ogóle ta dieta małego Włocha czy małej Włoszki jest dietą no, bardzo różną od diety małego Polaka czy małej Polki. I właśnie rzeczywiście dla Polaków dosyć kontrowersyjną czasami. To znaczy tam dużo szybciej podaje się pewne produkty, z którymi u nas się czeka. Wszelkie produkty mleczne na przykład dużo wcześniej są dzieciom podawane i tutaj no myślę właśnie chociażby o tych lodach, myślę oczywiście o serach, bez których Włosi sobie życia nie wyobrażają, więc mozzarella to jest jeden z takich pierwszych smaków, które dzieci poznają, obok prosciutto, czyli szyneczki.
Ale taki wizerunek, wiesz, takie wyobrażenie malucha wybrudzonego, wypaćkanego, wybrudzonego sosem pomidorowym, z makaronem na głowie, za uchem, pod nosem i wszędzie indziej. To też jest rozkoszne i takie włoskie.
Tak, i bardzo prawdziwe, bo dzieci bardzo szybko dostają też właśnie różnego rodzaju przeciery warzywne, do których dodaje się makaron i przede wszystkim dodaje się parmezan. To jeszcze odnośnie do tego, co powiedziałam o serach, że one bardzo szybko są do diety wprowadzane. Samo mleko krowie również takim śniadaniem typowym małego dziecka we Włoszech. Pamiętajmy, że we Włoszech je się śniadania na słodko. To nie są tak jak u nas, nie wiem, kanapki z szynką czy jajecznica. To jest cornetto, jakaś słodka bułeczka zwana brioche i właśnie kawa z mlekiem. No i to dziecięce śniadanie, nawet takiego naprawdę małego maluszka, dużo się nie różni, bo to są najczęściej słodkie herbatniki bądź właśnie ciasteczka takie rozciapane w ciepłym mleku.
Kraina w ogóle marzeń, jakbym była małym dzieckiem. To chyba chciałabym się urodzić we Włoszech. Julia jako mama trzech dziewczynek noszących włoskie imiona, jednak musi przyznać, że byłaby we Włoszech mamą bardzo, bardzo młodą.
No tak, rzeczywiście Pamiętam, jak byłam w ciąży z Tulią, to jest moja najstarsza córka, miałam 29 lat, jak była u mnie w brzuchu. Zaniżałam średnią wieku na włoskiej ulicy, jeśli chodzi o macierzyństwo, bo we Włoszech rzeczywiście kobiety zachodzą w ciążę dużo później statystycznie niż w innych częściach Europy. To jest związane oczywiście z wieloma czynnikami, z kwestią prekariatu, z faktem, że no ciężko jest o stałą pracę. Młodzi Włosi mają tutaj w tym temacie mocno pod górkę, w związku z tym zanim się uniezależnią, wyprowadzą od rodziców, będą w stanie utrzymać rodzinę, to tego czasu.
No niektórzy w ogóle się nie decydują na ten krok, umówmy się.
Tak, oczywiście. To wszystko trochę trwa, w związku z tym rzeczywiście statystyczna włoska mama jest sporo starsza. To ma swoje dobre strony. Tutaj już nie chcę się pakować w dyskusję o tym, czy to jest dobre dla dziecka, czy nie. Ja generalnie uważam, że późne macierzyństwo jest cudowną rzeczą, bo jesteśmy bardziej świadome i moją trzecią córkę w wieku bez mała 40 lat urodziłam. To, co chciałam powiedzieć przede wszystkim, to fakt, że przez to, że mamy są starsze, to jakoś siłą rzeczy są zwalniane z pouczania. I to jest taka rzecz trochę, której Włoszkom zazdroszczę. W Polsce bardzo często wydaje nam się, że możemy krytykować, czy dziecko ma czapeczkę, czy dziecko ma takie ubranko, czy dziecko właśnie jest odpowiednio odżywione, czy nie powinno być inaczej trzymane. Każdy wie lepiej, każdy chce doradzić, co oczywiście z dobrych pobudek wypływa, ale bywa męczące. We Włoszech mam wrażenie jest tego sporo mniej, właśnie dlatego, że te kobiety są po prostu starsze i no, ludzie się nie czują chyba na siłach, żeby się wdawać w pewne dyskusje. To wychowanie, tutaj myślę o tych czapeczkach, też no jest troszkę inne właśnie pod względem dbałości o pewne rzeczy. To, co dla nas jest absolutnie musowe, tam nie zawsze. Żadne dziecko tam nie nosi czapeczek, ani w domu, ani na dworze. Rzeczywiście jest cieplej, klimat jest inny, ale rzeczywiście po prostu pewnych zwyczajów tam nie uświadczymy.
Zanim przejdziemy do drugiego kraju, który jest ci bardzo bliski z przyczyn rodzinnych, chciałabym, żebyśmy to przełamały teraz takim pytaniem o wasze domowe rytuały. Czy w tej waszej mieszanej śródziemnomorskiej rodzinie z silnymi akcentami izraelskimi są jakieś takie rzeczy powtarzalne, które celebrujecie jako rodzina?
Myślę, że jest ich bardzo dużo. Oczywiście mnie jest trudno odpowiedzieć na to pytanie wyczerpująco, bo pewnie dużo rzeczy, które robimy, wydaje mi się po prostu naturalne i oczywiste, a może niekoniecznie one dla każdego takie są. Też każda rodzina ma przecież swoje rytuały i pod tym względem każda rodzina się jakoś tam wyróżnia. Jestem ogromnie wdzięczna mojemu mężowi za to, że Od samego początku istnienia naszej rodziny bardzo kładł nacisk na coś, co nazywam trochę pompatycznie wspólnotą stołu. Bardzo pilnujemy tego, żeby zawsze jeść razem kolację wszyscy. Wydaje mi się to też takim śródziemnomorskim zwyczajem. Ta kolacja jest rzeczywiście najbardziej celebrowanym momentem dnia. Staramy się dopilnować, żeby każdy z nas i dorośli, i dzieci opowiedzieli wtedy o tym, jak spędzili dzień, co im się przytrafiło, żeby była przestrzeń na podzielenie się emocjami, ale też po prostu na takie bycie w jakimś wesołym wariactwie. Moje dziewczyny w zasadzie zawsze po kolacji, chociaż na chwilę włączają muzykę i tańczą i śpiewają. I te występy raz mniej, raz bardziej udane <laughs> zawsze są obowiązkowym punktem programu, chociaż przez chwilę każdego wieczora. Celebrujemy, jeśli tutaj już mówimy o posiłkach, również sobotnie i niedzielne śniadania. To jest dla odmiany taka bardzo izraelska rzecz, bo o ile w południowej Europie śniadanie to raczej coś takiego szybkiego, właśnie we Włoszech przecież to jest bar, espresso i jakiś tam rogalik. O tyle Izrael słynie ze śniadań, to Israeli breakfast to jest w ogóle coś, to taka ciekawostka, co kiedyś wprowadzono nie wiem, chyba w latach 70. do izraelskich hoteli. Stół zastawiony różnymi smakołykami, bufet, no jedzenie nieprzebrane. I później ze względów oszczędnościowych próbowano od tego odejść i wprowadzić skromniejsze te śniadania, ale klientela zaczęła się tak buntować, że w zasadzie była obawa, że turystyka w Izraelu padnie, bo po prostu ludzie, okazało się, przyjeżdżali do Izraela w dużej mierze na te śniadania.
Znaczy, mnie się ten koncept bardzo podoba, bo jak jest 13:30, 14, to ja wciąż wiem, że w Tel Awiwie można zjeść śniadanie. Jest nawet taka sieciówka, pewnie ją znasz, to tutaj bez reklamy, chociaż może kiedyś zaczniemy takie robić w tym podcaście. Jest taka sieciówka, która serwuje śniadania cały dzień, 24 godziny na dobę.
Tak, to było marzenie mojego męża swojego czasu, żeby otworzyć coś takiego w Polsce i nawet jakieś drobne próby podjęliśmy, ale no nie było <laughs> zainteresowania, bo u nas jednak jak ciemno i zimno, to się śpi, a nie chodzi na śniadania.
Ciekawe czemu?
Tam rzeczywiście tak, śniadanie można zjeść o dowolnej porze. To, co na pewno wyróżnia naszą szaloną rodzinkę, to jest fakt, że mamy bardzo dużo świąt w porównaniu ze statystyczną polską rodziną, bo celebrujemy i święta chrześcijańskie, i święta żydowskie. W związku z tym ciągle w zasadzie albo jest jakieś święto, albo na jakieś święto się czeka, albo się po nim sprząta. Ja to bardzo lubię, bardzo cenię. Mam wrażenie, że przez to, że obchodzimy święta, które są nie moimi świętami, to znaczy to nie są święta, w których ja zostałam wychowana, czy o których wiedziałam, zanim poznałam mojego męża i jego kulturę. Dla mnie to jest taki przyczynek do poszukiwań, do zastanowienia się nad wieloma rzeczami, no bo nie jest to coś, do czego jestem przyzwyczajona, tak? Jest taki cytat z Marqueza, który ja bardzo lubię, że przyzwyczajenie pokrywa wszystko rdzą. No właśnie rdzą, a nie szlachetną patyną. I myślę sobie, że to jest tak, że te święta, które my znamy od dzieciństwa, oczywiście jesteśmy do nich przywiązani, łączą się dla nas one z pewną nostalgią, właśnie wspomnieniem z dzieciństwa, ale często już nie myślimy tak naprawdę o ich symbolice, o ich jakimś głębszym znaczeniu, bo po prostu jesteśmy do nich przyzwyczajeni. Natomiast w momencie, kiedy jesteśmy zaproszeni do celebrowania czegoś, co nie jest dla nas tak oklepane, no to nagle, ja przynajmniej tak mam, zadajemy sobie jakieś nowe pytania i pewne rzeczy podajemy w wątpliwość, pewne rzeczy budzą w nas refleksję i to jest bardzo piękne i bardzo to lubię.
No bardzo wzruszająco to powiedziałaś, ja to muszę jeszcze opowiedzieć ze strony przyjaciół domu Wollnerów. Jest to tak, że się dzwoni do nich i kiedykolwiek by się nie zadzwoniło, zawsze jest jakieś święto, czyli zawsze dzieci są w domu. Dodajmy, że w Izraelu jakby wakacje są trochę inaczej. Co chwilę 10 dni, 5 dni wolnego. Tam 2 tygodnie, 3 dni wolnego. Więc u was tak właśnie jest.
U nas tak właśnie jest, bo nasze dzieci chodzą do szkoły, która przestrzega kalendarza polskiego i chrześcijańskiego, jak katolickiego, jak również kalendarza żydowskiego. Czyli rzeczywiście w każdym miesiącu są jakieś dni wolne i tak jak powiedziałaś, dzieci są zawsze z nami, więc jest bardzo wesoło. Nie mam kiedy pracować.
Twoje patenty na życie w dużej śródziemnomorskiej rodzinie?
<laughs> Inny zestaw pytań poproszę.
I przechodzimy płynnie do tego Izraela, czyli do kraju, z którego pochodzi twój mąż. Jakie są mamy w Izraelu?
Bardzo wyemancypowane, bardzo silne, bardzo stanowcze i bardzo przekonane o tym, że dziecko jest dobrem wspólnym w każdej parze, czy jest to para męsko-damska, czy męsko-męska, czy damsko-damska, czy jakakolwiek inna konfiguracja. Obaj czy oboje partnerzy mają się dzieckiem zajmować. To, co oczywiście ta rzeczywistość, którą znam ja, to jest ta rzeczywistość męsko-damska. Ktoś kiedyś mi powiedział, jakiś znajomy, że pierwszą rzeczą, która rzuciła mu się w oczy, jak przyjechał po raz pierwszy do Izraela, to że jak wszedł do łazienki na lotnisku Ben Guriona, to zauważył w tej męskiej łazience przewijak dla dzieci. I rzeczywiście to jest absolutny standard, który w moim mniemaniu świadczy o tym, że izraelscy mężczyźni są bardzo zaangażowani w opiekę nad dziećmi.
I powiedzmy jeszcze, że tych rodziców obu płci jest w Izraelu bardzo dużo, bo te rodziny są bardzo duże.
Rodziny są bardzo duże.
Nie tylko w częściach ortodoksyjnych Jerozolimy.
Tak, rzeczywiście Izrael jest pod tym względem jakimś ewenementem chyba na skalę światową. Gdzieś kiedyś wyczytałam, że jest to chyba jedyny kraj na świecie, w którym wraz ze wzrostem PKB wzrasta również dzietność. Zwykle jest tak, że społeczeństwa, które się bogacą, mają coraz mniej dzieci. Natomiast w Izraelu jest odwrotnie. Im jest lepiej, im mają więcej pieniędzy, tym tych dzieci mają więcej. Tak jak powiedziałaś, zarówno w środowiskach religijnych, ortodoksyjnych, jak i tych zupełnie świeckich, laickich. Wielodzietność jest po prostu bardzo mocno promowana i to w taki sposób, że rzeczywiście ludzie i społeczeństwo w to bardzo wierzą, w sens tego, tak? To nie jest coś, co się robi po to, żeby jakieś tam korzyści od państwa mieć z tego, tylko dlatego, że Izraelczycy są przekonani, że ich państwo musi rosnąć w siłę. Izrael jest państwem malutkim, jest ich tylko kilka milionów. W zasadzie no jest to duże europejskie miasto, czy powiedzmy dwa. W związku z tym są przekonani, że po prostu musi być ich więcej. Ale myślę, że to nie jest jedyne wyjaśnienie. To jest po prostu kultura właśnie bycia w grupie, bycia razem i po prostu wszyscy to bardzo lubią. Jest głośno, nie do końca jest poszanowanie przestrzeni osobistej.
Jest też dużo psiaków.
Jest dużo zwierzaków, tak.
To teraz jeszcze stereotypy, śmiesznostki, różne anegdotyczne sprawy związane z mamą z Izraela, która równie dobrze może być mamą z Polski.
Tak, no trzeba pamiętać o tym, że Izrael to jest niezwykła mozaika kulturowa i etniczna. Tam każdy skądś przyjechał, każdy skądś pochodzi. W ramach jednej rodziny często mamy osoby o różnych korzeniach, tak? Nie wiem, u mnie na przykład, w sensie u mojego męża jest mama pochodząca z Polski, tata Uriego pochodzi z Transylwanii, gdzieś tam z pogranicza rumuńsko-węgierskiego. Może być jeszcze zaraz ktoś, nie wiem, z Bliskiego Wschodu, z Afryki. Rzeczywiście wszystkie kierunki się mieszają. Więc też tych tradycji i podejścia do życia, w tym do rodziny i do macierzyństwa jest wiele. Pewne stereotypy dotyczą pewnych nacji i funkcjonuje stereotyp matki Polki. Z tym, że pamiętajmy, to jest ważne, że to jest matka Polka żydowska, tak? To nie dotyczy ten stereotyp każdej Polki, która ma dzieci, tylko Polki Żydówki czy Izraelki o polskich korzeniach, która doczekała się dzieci w Izraelu. Ja myślę, że to najlepiej podsumuje nam dowcip, który niektórych oburza i znowu bardzo przepraszam, jeśli kogoś oburzę.
W dowcipie tym zadaje się pytanie, jaka jest różnica między matką Polką a Rottweilerem. Różnica jest taka, że Rottweiler w końcu zostawi dziecko i da mu spokój. Matka Polka się zamartwia, matka Polka ma manię kontroli, matka Polka musi wszystko sprawdzić, matka Polka musi pomęczyć to dziecko cały czas. Ono musi być cały czas poddane właśnie jej kontroli, żeby ona wiedziała, co się dzieje i że się dzieje po jej myśli.
A ty wiesz, że jest w Izraelu taki sklep, który jest dedykowany matce Polce właśnie i jest tam taki różny śmieszny asortyment, kubeczki, no przezabawne gadżety związane właśnie z tym stereotypem matki Polki.
Dokładnie tak jest i coś w tym jest. Ja patrzę na nastawienie swoje do wychowania dzieci i na nastawienie mojego męża. Rzeczywiście ono się bardzo różni. Myślę ze względu na nasze temperamenty i charakter, ale także chyba właśnie na te różnice kulturowe. Mój mąż jest zdecydowanie bardziej zrelaksowany. Myślę, że to też wynika i o tym chyba też warto wspomnieć z tego, że przez to, że Izraelczycy się tak gromadnie chowają, wielu Izraelczyków wychowało się w kibucach, gdzie w ogóle w zasadzie jednostka rodziny rozpływa się trochę, bo wszyscy spędzają czas razem we wspólnej jadalni, we wspólnej szkole, na wspólnej pracy. I właśnie dzieci są wspólne i rodzice są wspólni. Poza tym w rodzinach niekibucowych dla odmiany no też spędza się czas z dalszą rodziną i w zasadzie każdy Izraelczyk czy Izraelka brali udział w wychowaniu, czy to swojego młodszego rodzeństwa, czy jakichś kuzynów, czy dzieci przyjaciół, bo ten czas spędza się gromadnie. Efektem tego jest to, że właśnie przeciętny Izraelczyk jest po prostu dosyć doświadczony w kontakcie z dziećmi. I o ile mam wrażenie, że czasem polscy mężczyźni, jak dziecko pojawia się w ich życiu, no to są trochę onieśmieleni, może niekoniecznie wiedzą, jak to dziecko trzymać, jak się nim zająć, jak z nim rozmawiać. O tyle Izraelczycy są w tym tacy bardzo naturalni, bo zwykle jak już dochodzą do tego momentu w życiu, że mają swoje dzieci, to już ileś tych dzieci wyniańczyli, już się nimi opiekowali, mieli z nimi kontakt. I są przez to właśnie bardziej zrelaksowani, bardziej
Elastyczni.
elastyczni, bardziej elastyczni.
To jakby, żeby podsumować to, o czym Julia opowiadała, to ja powiem, że i we Włoszech, tak z obserwacji własnych i wielokrotnych podróży, i w Izraelu dzieci są też naturalną częścią pejzażu i nikt tych dzieci nie przegania z restauracji, z miejsc publicznych. One nie przeszkadzają. Jakoś tak się wtopiły. Nie mówię tutaj, że tam, gdzie są przeganiane, albo tam, gdzie i mają zakazany wstęp, to jestem przeciwko tym miejscom. Sama lubię miejsca, które są ciche i jakby pozbawione tego zgiełku, ale jadąc do Włoch czy do Izraela musimy się liczyć z tym, że te dzieci będą w przestrzeni publicznej, wszędzie będzie ich dużo i będą głośne. No i może to też jakoś fajnie opisuje. Ten odcinek mógłby nie mieć końca, bo Julia opowiadała o Włoszech i o Izraelu, a gdzie Hiszpania, gdzie Grecja, gdzie... Jakie tam są jeszcze kraje w tym basenie Morza Śródziemnego. No to tu liczymy na was. Czy macie takie doświadczenia? Może jesteście mamami, ojcami dzieci w śródziemnomorskiej rodzinie właśnie. Macie styczność z krajami śródziemnomorskimi i wychowujecie w tych warunkach dzieci? Dajcie nam znać. A to był czwarty odcinek podcastu Lente, więc bardzo będziemy wdzięczne też za wszelkie polecenia, komentarze i za ocenienie podcastu na Spotify, na Apple. Można tam wystawić recenzję i gwiazdki. Z góry dziękujemy. A na koniec zadanie domowe.
W ramach zadania domowego chciałam poprosić Was o zjedzenie niespiesznej kolacji, długiej, z dziećmi swoimi albo przyjaciół, z jakimiś dziećmi, które będą miały ochotę z Wami usiąść. Myślę, że wszyscy gdzieś pędzimy, jesteśmy ciągle myślami właśnie w pracy, czy przy kolejnych zadaniach, przy kolejnych rzeczach, które musimy zrobić. Takie zatrzymanie się na tym świecie dziecięcym cudownie uczy cierpliwości. Czasem warto.